W działalności w social media, w budowaniu marki osobistej przychodzi taki moment, kiedy musimy stanąć przed wyborem i podjąć wyzwanie. Albo nauczę się autoprezentacji, kreacji, edycji i montażu filmów w telefonie i zwiększę zasięgi w swoim koncie, albo zostanę tutaj, gdzie jestem. Zakładam, że skoro jesteś tutaj na tej stronie, właśnie podejmujesz tę decyzję. Nazywam się Ania Oszajca. Od szesnastu lat działam w internecie, w social mediach jako kreator wideo. Jestem producentką digital kampanii w internecie. Jestem także mentorką i trenerką marek osobistych. Doskonale znam wyzwania w social mediach, bo sama tutaj publikuję i codziennie staram się dostarczać nowe kreacje. Na naszej drodze do mistrzostwa filmowego czeka wiele wyzwań, a są to inne konta, konkurencja, zmieniający się algorytm w social mediach czy zmieniający się rynek. Kluczem jest w tej sytuacji, abyśmy znaleźli równowagę między kreacją, odpowiadaniem na potrzeby swojej niszy, a także znajomością technicznych aspektów kręcenia filmów. Dlatego stworzyłam wyzwanie, czterodniowe wyzwanie Video Challenge. W trakcie tego wyzwania chcę przeprowadzić Cię przez czterodniowy proces budowania i tworzenia swojego wideo kontentu. Zacznijmy od fundamentów, czyli od interfejsu, który pokażę Ci na podstawie Instagrama. Pokażę Ci, jak już tam możesz montować, dodawać napisy, dźwięki i zrobić wszystko to, by opublikować już na Instagramie swoją rolkę. Dnia drugiego przejdziemy przez aplikacje, które pomogą Ci montować filmy w telefonie. Dnia trzeciego pokażę Ci, co zrobić, żeby mówić z pewnością siebie do kamery i zainteresować swojego widza. Dnia czwartego pokażę Ci, co zrobić, aby wypromować swoje rolki. Jak widzisz, jest to proces, w którym jeden element przenika przez drugi. Wszystkie są tak samo ważne i wszystkie są ze sobą kompatybilne, żeby budować swoją markę wideo w internecie. Tworzenie angażujących filmów to sztuka i jestem przekonana, że jesteś w stanie się tego nauczyć. Bez względu na to, w którym miejscu jesteś, czy zaczynasz od samiutkiego zera, czy może już tworzysz swoje treści. Jeśli potrzebujesz spojrzeć na swoje konto z zupełnie innej strony, jeśli potrzebujesz świeżości, odświeżenia swoich treści i chcesz faktycznie przyłożyć się do robienia jeszcze lepszych filmów, zapraszam Cię na wyzwanie Video Challenge. Pozdrawiam serdecznie, Ania Oszajca. Czekam na Ciebie.